Myślę, że nie każdy się nadaje do długich podróży i pewnie część osób, która myśli sobie, ale by było fajnie tak podróżować bez końca, to myślę, że część z tych osób nie zdaje sobie sprawy, jak to podróżowanie tutaj wygląda. Bo wcale nie jest tak kolorowo. Jest pięknie i cudownie, ale myślę, że większość osób zrezygnowałaby po kilku tygodniach, ponieważ minusy są takie, że co trzy cztery dni, jeżeli chce się zwiedzać, trzeba się przenosić z miejsca na miejsce, z hotelu do hotelu. Ciągłe pakowanie, rozpakowywanie się, pakowanie, rozpakowywanie się, szukanie restauracji, żeby zjeść i się nie zatruć. Kolejna, kolejny punkt i ktoś powie, a dobra, zjem sobie tu i tam, byle gdzie. No i my też tak jedliśmy tu i tam, byle gdzie, dopóki się nie posraliśmy, a jak się posraliśmy, to już stwierdziliśmy, o nie, sprawdzamy opinię i jemy tam, gdzie te restauracje są w miarę przyzwoite i to jedzenie jest e, przygotowywane, powiedzmy, w godnych warunkach. To jest kolejny minus. Ym, jaki jest jeszcze kolejny? Kolejny jest taki, że jeżeli wyjeżdżacie i nie macie pracy, to po pewnym momencie wam się to nudzi. Powiedzcie teraz, że jestem jakaś nienormalna, bo jak to można, wiecie, yy, narzekać na to, że się nie ma pracy. No ja gdybym tutaj w tej podróży nie pracowała, bo tak mieliśmy podczas pierwszej podróży, nie pracowaliśmy i po pewnym czasie po prostu nam się nudziło, nie, nie wiedzieliśmy, mm, tak, no wiadomo, zwiedzanie, zwiedzanie, ale też ile można zwiedzać, bo po pewnym czasie się po prostu nie chce, się chce, brakuje tej takiej rutyny, tego, że coś musisz wstać, zrobić, bo później się rozleniwiasz i jesteś taki flakowaty. No na pewno tak macie nieraz, jak jesteście na, nie wiem, w niedzielę, że nie macie jakiegoś punktu zaczepnego, <laughs> się snujecie i nie wiecie, co z sobą zrobić. No to tak bywa nieraz w podróży. My teraz mamy pracę, w sensie prowadzimy te wszystkie social media i blogi, i YouTube i coś tam, coś tam. Także nam to cały czas ten dzień mija w jakimś tam, wiecie, mamy to jakoś tak poukładane, że wiemy, co robimy i jest czas na zwiedzanie, jest czas na pracę, jest czas na odpoczynek i tutaj po prostu w podróży prowadzimy takie życie swoje i to jest okej. Ale gdyby tej pracy takiej naszej nie było i tego zaangażowania w to tworzenie tych wszystkich treści, to myślę, żebyśmy już dawno wrócili do domu. To jest kolejny minus. Nie wiem, jaki jest kolejny. Miałam jeszcze tutaj jakiś, ale zapomniałam.
Brak znajomych, polskiego jedzenia.
A no właśnie, brak, brak znajomych, brak rodziny. Jesteście ciągle sami, ciągle sami i możecie poznawać sobie ludzi w hostelach, w hotelach, na ulicy, ale to są takie przelotne znajomości i ciągle musicie mówić, jak się macie na imię, <laughs> skąd jesteście, co robicie i takie tam. A wiadomo, no fajnie by było gdzieś tam wpaść do kogoś znajomego na kawę, no to tego brakuje, jak już jesteście kilka miesięcy, pół roku, siedem, osiem miesięcy.